Alleluja. Chwała Jezusowi. Jeszcze troszkę pogadajmy na temat tych rzeczy. Chciałem jeszcze parę rzeczy dodać, bo nie ma czasu. W tych kazaniach nie ma dużo czasu, żeby, wiecie, gdyby można było kazanie zrobić 2-3 godziny, to by można było gadać i gadać i wszystkie te informacje przekazać. Ale myślę, że te krótkie w miarę kazania <clears throat> pozwolą nam zobaczyć, co się dzieje i zrozumieć te rzeczy. Jak my coś zrozumiemy, ja wiem po sobie i wiem po innych, to wtedy możemy łatwiej te rzeczy, łatwiej żyć, możemy wiedzieć, co się modlić, możemy rozumieć, co się dzieje i tak dalej. Gazety, sam osobiście nie widziałem na oczy, ale gazety pokazują, że symbol, taki duży symbol katolicki w Europie, katedra Notre Dame w Paryżu, we Francji, no, spłonęła. W pierwszej części polecam każdemu wysłuchanie bardzo, bardzo gruntowne kilka razy tych rzeczy i sprawdzenia, jak ktoś nie wierzy. Katedra bardzo dziwna, założona na pogańskich po prostu różnych świątynce pogańskiej i sama katedra oczywiście symbol katolicyzmu, czyli uniwersalnej religii i symbol oporu reformacji, symbol oporu Słowu Bożemu i przebudzenia. Prawda? Jeden z symbolów, to nie jest jedyny. W Polsce mamy takie też, ale ta katedra spłonęła. Ta katedra spłonęła i wiecie, wszyscy płaczą i kwieńczą. I co chciałem jeszcze tutaj dodać? Polecam posłuchać pierwszą część, później drugą i mieć pewien obraz tego wszystkiego i rozumieć, co się dzieje, prawda? I te rzeczy, wiecie, te różne katedry, te różne budowle, one są, wydaje się, niepozorne, ale one są pewną symboliką, one są pewnym miejscem, gdzie no, spotykają się ludzie, robią różne rzeczy i tak jak mówię, Francja, obok innych krajów niestety, pełna w Polsce też te rzeczy są. Francja, dzisiaj gdybyśmy popatrzyli, współczesna Francja, prawda, 2019 rok, już jest no, połowa kwietnia, maj idzie bardzo szybko. I gdybyśmy pojechali do Francji i zobaczyli, Francja niby kraj bardzo sekularny, Francja, kraj bardzo sekularny, kto był, to wie, ale jednocześnie, ja bym powiedział, nie tylko sekularny, ale jest ten element tej ciemności. Jeżeli ktoś mieszka we Francji albo był we Francji, zauważy pewną ciemność, która tam jest w tym miejscu. I ta ciemność wynika z różnych rzeczy, między innymi kraj, pomimo że sekularny, to jednak masę rzeczy typu jak wolnomularze. Jeśli ktoś czyta historię wolnomularstwa i dojdzie do pewnej informacji, to zobaczy, że również w pewnym momencie pojawiają się również iluminaci. A więc gdzie te rzeczy są, tam jest wielki opór, wielki opór duchowy, wielki opór normalnie do wszelkich rzeczy związanych z Bogiem. Ja mówię tutaj w kontekście nie teraz tej katedry, bo ona nic nie ma wspólnego z Bogiem, ale mówię w kontekście Ewangelii, w kontekście przebudzenia. Kraj taki, może powiedzieć, zamroczony poprzez te różne organizacje, podejrzewam, że masę, gdybyśmy zobaczyli w historii masę różnych takich magów i tak dalej, również nie wszyscy, ale masę z nich pochodziło ze Francji. A więc później ten mrok później był na ten kraj narzucony, więc Francuzi, oczywiście jeden z krajów, który potrzebuje wielce przebudzenia, prawda, bo inaczej no nic im nie pomoże, prawda, ta ciemność trzyma ich z dala od Słowa Bożego. Ta ciemność powoduje, że wiecie, Francuzi niezadowoleni, tak a propos. <laughs> 20 tam któryś tydzień, oni to myśleli, że to będzie jeden raz czy dwa i to sobie pójdzie. Teraz ostatnio tam czytałem, tak pobierze, nie mam czasu tego wszystkiego tak bardzo analizować. Nie jestem jak dziennikarz, żeby to wszystko tak analizować, ale na tyle, co potrzeba, analizuję. I 20 któryś tydzień tych żółtych kamizelek, można sobie też posłuchać całego kazania na ten temat. Żółte kamizelki przez 20 któryś, nie wiem, jest 22 czy któryś, protestują, prawda? Protestują Macrona, protestują to, co się dzieje, a we Francji, z tego co czytam, nie rozmawiałem, wiecie, z Francuzami, ale z tego co czytam, no dzieje się niezbyt dobrze. Francja jeden z krajów, wiadomo, założycieli Unii Europejskiej i oczywiście, kiedy byśmy się Kiedy byśmy się dogrzebali do esencji tych rzeczy, to byśmy zobaczyli, że nie wiem, czy oglądaliście, kiedy Macrona, no bo były wybory, prawda? Niedawno były wybory prezydenckie we Francji i jakbyście chociaż troszeczkę pobieżnie zobaczyli, to było dwóch kandydatów i jedna była szczególnie ta Le Pen i drugi był Macron. No i oczywiście była nagonka tych wszystkich iluminatów, że ja nie jestem za Le Pen. Le Pen nie jest osobą zbawioną, ale tych dwóch kandydatów było. Ale jak się okazało, Macron, kiedy Macron jest, to jest wszystko udokumentowane nie przez jakieś, wiecie, media z krańców, wiecie, jakiś <laughs> ale to jest wszystko udokumentowane przez zwykłą prasę. Możecie znaleźć sobie zdjęcie Macrona, jak on tam tą przemowę robi i te symbolika masońska po prostu i tak dalej. I on później, wyobrażacie sobie, ja już o tym mówiłem, wyobrażacie sobie, że on później ten no niby nowo wybrany przez Francuzów prezydent, on później gra hymn Unii Europejskiej. Pojawia się flaga Unii Europejskiej, nie francuska. I od tego czasu, oni, wiecie, oni go wybrali, no teraz nowy prezydent, to im teraz, wiecie, pomoże i tak dalej. Guzik, prawda, okazało się, że bardzo ludzie niezadowoleni z Macrona. Macron oczywiście robi pod Unię Europejską, tak jak wielu dzisiaj polityków. To tak gwoli pewnej dygresji, ale wiedzmy o tych rzeczach. Te rzeczy są. I we Francji, Francja jest jednym z krajów, który potrzebuje dużo przebudzenia, bo historia Francji jest taka nieciekawa, można powiedzieć. Bo kiedy porównam różne kraje, kiedy weźmy przed oczy sobie teraz chwilę pewne kraje. Weźmy przed oczy sobie kraje Europy. Nie każdy z nas był w wielu krajach Europy. Niektórzy z nas może byli we wszystkich, niektórzy w niektórych, może niektórzy dopiero pojadą. Jakkolwiek kraj, który jest najbardziej wam, nie wiem, znany, porównajcie sobie na przykład. Francja, kiedy bym wziął te kraje, nie wiem, Niemcy, Skandynawia, inne kraje, jakikolwiek chcecie sobie kraj europejski wziąć, to zobaczcie, że Francja jest jeden taki z takich krajów, gdzie ta historia jest, że oni po prostu stanęli ci liderzy tych krajów, teraz jest akurat prezydent, ale wcześniej jacyś tam królowie byli, oni podjęli złe decyzje. I ówczesny lud Francji również podjął złe decyzje.
I to spowodowało, że Francja dzisiaj jest takim krajem, że no, dzieją się różne rzeczy i we Francji jest, tak jak mówię, cały czas ten duchowy opór jest po prostu, ten mrok taki po prostu. I część tego jest spowodowane tym, że oni tych hugenotów po prostu w sposób bestialski zniszczyli po prostu, oponowali Ewangelię, oponowali prawdziwym tym, a później jak przyszła rewolucja francuska, to później oczywiście zaczął kwitnąć to podziemie okultystyczne, prawda, które zawsze gdzieś tam było. A więc są te warownie. Kiedy byśmy zastanawiali się na przykład w Europie, czemu jest taka ciemność nad Europą, czemu czasami w niektórych krajach jest taka ciemność, czemu te złe rzeczy się dzieją, to byśmy zobaczyli, że w różnych krajach są różne warownie. Polska ma swoje warownie, Francja ma swoje warownie. Wierzę, że ta katedra jest jedną z tych warowni, która trzyma ludzi z dala od Ewangelii. To jest takim symbolem okultystycznym, takim symbolem, możecie w historii sobie poczytać po prostu, symbolem oporu do Ewangelii, symbolem oporu do reformacji, symbolem oporu do Słowa Bożego, do przebudzenia, do prawdziwego Słowa. Reakcja liderów, różnych liderów jest ciekawa, bo teraz wiecie, wszyscy płaczą, o, tragedia się stała i tak dalej. Ja wam powiem, no ci ludzie, wielu z nich wie, o co chodzi. Wielu z nich żyje samych w ciemności. I jak uderzane jest, pamiętacie, to jest takie małe porównanie, jak zacząłem, jak tak trochę się nad tym zastanawiałem, to nawet arcybiskup z Canterbury, Anglikanin, protestant niby, wiecie, on rozpacza, o i tak dalej, i różni liderzy i tak dalej. I ta cała szopka zawsze jest. Ale powiem wam, w Biblii jest napisane, tym chciałem zakończyć, bo już jeszcze mam troszeczkę czasu. W Biblii jest napisane, że jak ten system fałszywej religii, który jest opisany w dziejach, w objawieniu, jak on pójdzie na dno, to wielu ludzi związanych z tym systemem wie, że to bardziej niż oni, demony w nich, widzimy, podnoszą, wiecie, smutek jest, o, ten w cudzysłowie wspaniały system im, ich tak zwany wspaniały, wiecie, fałszywy system Się zawalił, prawda? Bardzo niezadowoleni, bardzo niezadowoleni, tak nakombinowali, tyle się namęczyli nad tymi systemami różnymi, wiecie, które są fałszywe i one później runą w gruzach, prawda? A więc to i inne rzeczy, które się dzieją, według mnie, są takim pokazaniem takiej zmiany czasów, które idą. Takiej w końcu wymodlonej przez pokolenia może interwencji Bożej i położenia kresu tej głupocie, tej jawnej ciemności, która była nam, próbowali nam wpychać od tak wielu lat. I ta katedra jest jednym z takich symbolów, jest ich dużo więcej. Jest ich dużo więcej. Ten mrok w Europie, ten mrok w Ameryce, ten mrok, który przychodzi, którego nie widać na pozór. Bo jak jedziemy do tych krajów, to nie widać, co oni robią, ale gdyby Bóg pokazał to duchowo, te rzeczy, które oni robią, czy masonerzy, czy czarownicy, czy inni tego typu ludzie, iluminaci i tak dalej, ta ciemność, którą oni kreują, którą oni, wiecie, przez te rytuały, przez te prawa, przez te wprowadzanie tej tak zwanej, tego co oni wolnością nazywają, bo to nie jest wolność, tylko to jest przyzwolenie prawne na robienie zła. Ja myślę, że żyjemy w takich czasach, że będziemy widzieć, jak te wszyscy, wiecie, oni tak to próbowali popychać się ekumenię. Będziemy widzieć, jak ta ekumenia stopniowo się rozbija, jest obnażana, dochodzi do krańca i jej nie ma. To samo te rzeczy, ta ciemność, wielka ciemność, która jest nad Europą, ona zostanie rozbita, ona zostanie, ten fałsz. Wielu ludzi, pamiętajcie, trzymanie się ciemności nie dlatego, że to jest tylko fizycznie gdzieś tam ktoś nie chce czego przyjąć, jest to duchowa ciemność. I kiedy ta szata tej ciemności z tej Europy zejdzie, to zobaczycie, jak wyjdzie prawda. Ludzie przyjdą.